Newsnadziś. Salowa z Wrocławia nagle stała się właścicielką dziewiętnastu samochodów. Pani Monika z Wrocławia nigdy nie miała auta, jednak trzy lata temu okazało się, że formalnie ma dziewiętnaście samochodów i nie płaci za nie składek na ubezpieczenie. Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny zajął pensję pani Moniki, a policja do tej pory nie wytropiła oszustów. Kobieta opowiedziała o całej sprawie w programie T V N Uwaga. Pani Monika pracuje jako salowa w szpitalu i strata takiej części pieniędzy zmartwiła ją na tyle, że od razu poszła na policję. Sama kobieta zorientowała się, że ktoś wykorzystuje jej dane i kupuje samochód na jej nazwisko. Przez długi czas w sprawie nic się nie zadziało, więc pani Monika postanowiła wziąć sprawę w swoje ręce. Udało jej się zdobyć między innymi dwie umowy na zakup auta podpisane jej sfałszowanym podpisem. Znalazła też prawnika, który na szczęście postanowił pomóc jej za darmo. Reporterzy Uwagi wykorzystali fałszywe umowy, do których dotarła pani Monika i sami zaczęli badać sprawę. Okazało się, że oszuści kupowali stare, niezdolne do jazdy pojazdy, najprawdopodobniej w celu zdobycia części. Auta nie były oficjalnie wyrejestrowane, więc ubezpieczyciele upominali się o składki. Śledztwo cały czas trwa. Na szczęście Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny po interwencji Uwagi zawiesił na czas postępowania swoje roszczenia i obiecał zwrócić pani Monice pieniądze, które ściągnięto z jej wynagrodzenia tuż przed świętami Bożego Narodzenia. Dajcie znać, co o tym myślicie i zaobserwuj mnie po więcej newsów.